Test taniej wiertarki kosztowała trzydzieści dziewięć złotych. Zacznijmy od rozpakowania. O, czymś przerwać. Dwie wiertarki tego typu używałem. Wszystkie kupione za mniej więcej pięćdziesiąt złotych. Ta, ta jest jeszcze o dziesięć złotych tańsza. Z tamtych dwóch wiertarek złożyłem ostatnio jedną, ponieważ obydwie miały jakieś wady, ale ponieważ były identyczne, więc udało się z dwóch złożyć jedną. Używałem ich och, przez kilka lat. To piszę dokładnie na blogu. Z tym, że e, używałem, to jest złe słowo. To były wiertarki do najcięższych prac. Tam, gdzie się pyliło, tam, gdzie się kurzyło. Och, tam, gdzie po prostu żal mi było użyć wiertarki porządnej. Tam używałem te najtańsze. Po to były kupione tanie, żeby nie było ich żal. Szkoda na przykład szlifować podwozie w samochodzie, między innymi wiertarką za tysiąc złotych czy tysiąc dwieście. Lepiej użyć do tego wiertarki za pięćdziesiąt złotych, którą się po prostu później wyrzuci. Jak widać, od zera zaczynam. W tle może być słychać miauczenie głodnego kota. Przyszedł coś wyżebrać, musi poczekać. O, rączka wyprofilowana. Głowica nasmarowana, osłonięta. Jak na razie to trzeba przyznać, że tak bardzo solidnie. Ok, przewód. Przewód ma długość mniej więcej metr osiemdziesiąt. Ok, nic więcej tutaj nie można chcieć, nie można mu zarzucić. Główka pracuje, ale muszę niestety posiłkować się szmatą, bo jest dobrze nasmarowana. Jest też dystans, który można tutaj włożyć. Czemu by nie? O, To jest w dotyku delikatne. Dystans założony. Tutaj z rączką może nie jest tak najgorzej. W końcu w środku jest metalowa śruba. Powinno wytrzymać. E, dosyć mały kluczyk. No, kluczyk jest za mały, trzeba mieć jakiś inny, ale dobrze leży. Tak fajnie, więc może też nie jest tak źle. Pierwsza próba i niech się wiertarka przesmaruje. Pobór prądu w trybie jałowym. trzysta watów przy Power Factor jeden zero. Niesamowite. Maksimum siedemset trzydzieści watów przy starcie. Maksimum trzy i dwie dziesiąte ampera. Znowu przełączę w tryb pokazywania watów. Dobrze. To teraz test praktyczny. Wiertło do drewna dwadzieścia dwa. Naszykowałem tutaj solidny pieniek. Pieniek ma ze dwa lata, ale proszę mi wierzyć, jest twardy. No to próba jednocześnie w trakcie wiercenia będę chciał zobaczyć zużycie prądu. Także udało się to zarejestrować. Wiertło okazuje się już stępione. Nacisk lewą ręką, spróbuję pewniejszą prawą i użyć więcej siły. Także tutaj też było widać, brakuje trzeciej ręki. Przy pięciuset watach nawet nie słychać było, żeby zwolniła. Jeszcze raz. Zaraz rozpalę ogień metodą stosowaną przez Indian. Wiertarka pięćset watów ma. Spokojnie.
Wymienię wiertło. Nie wiedziałem, że to już jest tak stępione, trzeba naostrzyć. Tu mam wiertło do drewna ósemkę. No może nie najpotężniejsze. Również nie nowe. W tym sezonie trochę je dobiłem. Tak naprawdę wymagają albo ostrzenia, albo wymiany. Ponownie sezonowany pieniek. Watomierza nie będę pokazywał, bo w tym momencie przy ósemce to... Chociaż... Co on pokaże? Jak w biegu Jezu. Ponownie tępe wiertło, bo powinno wejść tutaj jednak jak masło przy takich obrotach. Widać, że wiertarka nie spowalnia, więc to jest naprawdę problem moich wierteł do drewna niespecjalnych. Bo tutaj nie ma czym błysnąć. Okazuje się, że dobrych wierteł do metalu nie mam. Mam je w domu. Tu mam tylko szóstkę makity. Dosyć ech, malutka średnica. I działa tak. Jednak na samym drewnie nie poprzestaniemy. Teraz trzeba się zmieścić w kadrze z kamerą, wiertarką i kawałkiem metalu. Nie napunktowałem, więc powolutku. No, z małymi obrotami to tak średnio tutaj widzę. Heh. Zdaje się, że popełniłem pewien błąd. Teraz dopiero na to wpadłem. Mam lewe obroty. Teraz mam prawe obroty. <laughs> Ten błąd może śmieszny, ale dzięki temu udało mi się e, sprawdzić moc wiertarki, ponieważ musiałem ją dobrze docisnąć. Gdyby działała e, z prawymi obrotami, e, nie byłoby tego problemu. No cóż, sezon się skończył. Już miesiące temu. Człowiek wychodzi z wprawy. Na co dzień nie zajmuje się takimi pracami, to jest tylko hobby. Bardzo fajne zresztą. Okej, jeszcze raz. Stal sześć milimetrów, wiertło sześć milimetrów.
No nie mogę w dwie ręce złapać, bo nie... Nie mogę w dwie ręce złapać, bo nie ma mi kto przytrzymać tutaj e, tego drewienka. A znowu tam, gdzie jest imadło, jest trochę za ciemno na pracę kamery. No tak, lepiej się pracuje jednak z imadłem. Wyrwało mi. O, tyle trwa przewiercenie. No, może być teraz ciepłe. Tyle trwa przewiercenie sześciomilimetrowej porządnej stali. Czy mogę rekomendować tą wiertarkę? Tak. Jako posiadacz dwóch Makit i dwóch DeWaltów zdecydowanie ta wiertarka spełnia swoje zadania. Niekoniecznie używałbym jej do y, udaru, do betonu. Raczej myślę, że jest to funkcja dodatkowa. Można zrobić dziurkę czy dwie, może trzy, ale to nie jest y, głównym zadaniem tej wiertarki. Myślę, że jako wiertarka do metalu, do wkrętów, do wkręcania czegoś, do drewna jest naprawdę bardzo przyzwoita. A przynajmniej ja tak uważam, dlatego jest to już moja trzecia wiertarka tego typu, kupiona za grosze. Jak było widać, wiertarka posiada odpowiednią moc, potrafi wyrwać się z ręki, ale tak to jest, gdy jedną ręką trzyma się wiertarkę, spogląda się w monitorek, co się nagrywa, drugą ręką próbuje się utrzymać metal. No w studiu wszystkie funkcje realizuje kilka osób, tutaj próbuję nagrywać sam. Ale to oznacza, że tak było widać, wiertarka posiada moc odpowiednią. Zdecydowanie uważam, że ta wiertarka spełnia swoje funkcje, z tym, że stosowałbym ją do wkręcania czegoś, do wiercenia w drewnie, do wiercenia w metalu, ale już niekoniecznie do udaru. Do udaru trzeba użyć inną wiertarkę, to już niestety trzeba za wiertarkę troszkę zapłacić, musi to być porządna wiertarka. Z tym, że to nie znaczy, że ta wiertarka nie wykona dziurki czy dwóch w betonie. Swego czasu takimi wiertarkami wierciłem dużo dziur, jak się robiło jakieś remonty w mieszkaniach. Dopiero później przecież nabyłem odpowiednią wiertarkę i wtedy człowiek poczuł ulgę. Więc nie to, że się nie da, tylko no nie jest najlepszy to sprzęt do tego zdecydowanie.
Natomiast do wszystkich innych rzeczy wiertarka do tłuczenia. Zresztą cena czyni cuda. trzydzieści dziewięć złotych.